Dzień dobry. Słychać mnie? Słychać, dobra. Ja nic nie widzę, to może dobrze, będę się mniej stresować, ale myślę, że możemy zacząć. Idę na żywioł, więc będę mówić to, co myślę <laughs> na ten moment. Mam swoją firmę Studio Natura w Naturalnej Harmonii, tak jak to było wspomniane. Przede wszystkim chciałam dzisiaj opowiedzieć nie tyle co teorię tego, czym się zajmuję, lecz bardziej opowiedzieć swoją historię, tak po prostu od czego się zaczęło. Jak widać, zaczęłam od lat młodzieńczych, zawsze byłam zafascynowana naturą, gdzieś tam od małego troszeczkę szłam w fitness i przede wszystkim moja ogromna miłość do wody jest tutaj również widoczna, więc to wszystko, co robię teraz, przede wszystkim zaczęło się już dawno, dawno temu. I tak jak tutaj widać, przede wszystkim pływać, tańczyć i, i tworzyć. Od małego do teraz tak się właśnie dzieje. Pływanie, taniec, tworzenie czegokolwiek jest dla mnie do teraz tak naprawdę w życiu bardzo ważne. W którymś momencie życia zostałam tak zwaną baseniarą, po prostu idąc w ślady swojego ojca pokochałam wodę. Zostałam instruktorką aquafitnessu, między pracą a pracą tak naprawdę na basenie pływałam, robiąc swoje własne treningi. Po basenie szłam na salę i robiłam wszystko, co mogłam jeszcze dodatkowo. Zostałam instruktorką fitness nie tylko na basenie. W związku z tym ruch towarzyszył mi tak naprawdę cały, cały czas i towarzyszy do teraz. Później postanowiłam pójść troszeczkę dalej, zafascynowałam się ciałem ludzkim nie tylko od strony ruchu, ale również od strony tej rozluźniającej i tej relaksacyjnej, więc postanowiłam pójść do szkoły i zostać z zawodu po prostu masażystką, dzięki czemu teraz mam swój własny gabinet. Poszłam jeszcze dalej, stwierdziłam, że terapie naturalne to jest coś, co uzupełni całą moją wiedzę, którą dotychczas miałam. W związku z tym, czy właśnie terapie naturalne, czy ziołolecznictwo, czy też naturalne kosmetyki, to było coś, co chciałam robić, więc skończyłam również szkołę, zostałam naturopatką. W międzyczasie moją ogromną pasją stało się tworzenie kosmetyków naturalnych. Robię je ze wszystkich produktów, które wpadną mi, że tak powiem, w ręce i, i są, i są naturalne. Uczę się sama, tworzę sama i powiem szczerze, że idzie mi coraz lepiej. Dzięki temu, że całą tą wiedzę uzyskałam, plus doświadczenie, które miałam, pod-, pozwoliło mnie utworzyć swoją własną firmę. Jest to Studio Natura, mieszczące się w Naturalnej Harmonii, która jest projektem powstałym ponad rok temu, nawet Niedawno minął rok. W swoim gabinecie zajmuję się przede wszystkim terapiami naturalnymi, głównie bańki chińskie, ostatnio bliskie mojemu sercu ze względu na to, że doświadczenie, które zdobywam, pokazuje, że, że jestem coraz bardziej zafascynowana tym, tym, co się tam dzieje. Konchowanie, świecowanie oraz technika gua sha to jest czymś, coś, czym na ten moment zajmuję się też coraz więcej. O teorii mogłabym mówić bardzo dużo, tym bardziej, że poznałam z ciekawostek ostatnio taką Czeszkę, która, która pokazuje mi wiedzę tajemną, jeszcze nie do końca znaną tutaj w naszych rejonach. Kosmetyka estetyczna to jest coś, czym też się zajmuję już od kilku lat, natomiast ostatnio w moim gabinecie coraz więcej, coraz więcej również takich zabiegów wykonuję. No i wracając znowu na salę, przede wszystkim ćwiczenia, zdrowy kręgosłup, stretching, prowadzę również zajęcia dla firm, coraz więcej ruchu, na całe szczęście poza tym, co się dzieje w gabinecie, również dla mnie dość istotne. Natomiast co ci się dzieje u mnie, a nie robię ja osobiście, czyli zajęcia dla kobiet w ciąży i dla mam z maluszkami. Mam wspaniałą instruktorkę, która zajmuje się, opiekuje się wszystkimi kobietami w ciąży i później po ciąży również się nimi opiekuje, jeżeli chodzi o to, co się dzieje z ich ciałami po porodzie. Mamy również u siebie zajęcia indywidualne z, z trenerem, zajęcia plenerowe, które przygotowywują mnie oraz innych uczestników zajęć do biegów z przeszkodami. Warsztaty makramy z naszą cudowną Kami, którą już mieliście okazję poznać ostatnio. Kami jest ze mną od wielu miesięcy i jeszcze długo ze mną na pewno zostanie. Zajęcia odbywają się cyklicznie, mają coraz więcej osób chętnych, także bardzo dziękuję, Kami, że jesteś, że jesteś ze mną. Co z nowości? Hang yoga. Ostatnio poznałam fantastycznego mężczyznę, który gra na hangdramie i nawiązała się super współpraca. Myślę, że już wkrótce nie tylko zajęcia, ale warsztaty z takich zajęć będzie można u nas zobaczyć, skorzystać. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o współpracę, promocję, ostatnimi czasy coraz więcej tego, aż dziwię się, że, że mam czas jeszcze na, na, na gabinet. Można nas spotkać na Kinie Kobiet, rozdajemy różnego rodzaju vouchery. No i co? I na koniec jeszcze moje dodatkowe hobby, którym jest tworzenie artykułów dla dzieci, wszelkiego rodzaju grzechotki, zawieszki do smoczka. W wolnym czasie, o ile jeszcze go mam czasami, to, to w ramach relaksu tworzę, tworzę takie właśnie rzeczy. No i co, na koniec tak naprawdę chciałam Was zaprosić do siebie, do gabinetu, żeby poznać więcej tajników naturalnych metod leczenia i zobaczyć, jak to działa, tak jak to stworzyłam, czyli połączenie zdrowia, ruchu i relaksu. Dziękuję bardzo.